Słowa dają siłę. W starożytnej Grecji, w malowniczej wiosce nad brzegiem morza, żyli dwaj bracia, Ares i Apollo. Byli oni synami lokalnego rybaka, który nauczył ich sztuki łowienia ryb oraz mądrości życia. Od najmłodszych lat obaj chłopcy mieli odmienny sposób patrzenia na świat. Ares, starszy z braci, był osobą o bardzo silnym charakterze. Odznaczał się wielką ambicją i pragnieniem osiągnięcia sukcesu. Jednak równocześnie był pogrążony w nieustannym zmartwieniu i troskach. Każde drobne niepowodzenie czy przeciwność losu stawało się dla niego powodem do głębokiego rozpaczenia. Niezależnie od tego, jak bardzo próbował osiągnąć swoje cele, zawsze towarzyszyła mu niepewność i lęk. Apollo, młodszy brat, był jego przeciwieństwem. Choć także pragnął osiągnąć wielkie rzeczy w życiu, to zachowywał spokój i opanowanie nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Nie martwił się nadmiernie przyszłością, ani nie pozwalał sobie na przytłaczający lęk. Zamiast tego skupiał się na działaniu i pozytywnym podejściu do życia. Gdy obaj bracia dorastali, ich drogi zaczęły się rozchodzić. Ares, nieustannie obarczony zmartwieniami i lękiem przed niepowodzeniem, stał się coraz bardziej skoncentrowany na swoich troskach. Choć był zdolny i ambitny, to jego stałe obawy paraliżowały jego działania. Nie potrafił skupić się na celach ani cieszyć się procesem osiągania sukcesu. W międzyczasie Apollo konsekwentnie kierował się stoicką filozofią życia, którą przekazał mu ojciec. Skoncentrowany na teraźniejszości i oddzielając to, co w jego mocy, od tego, czego nie jest, Apollo osiągał sukces za sukcesem. Był towarzyszem spokoju w burzliwych czasach, a jego równowaga i determinacja przyciągały ludzi do niego. Los obu braci dało sobie znać, gdy wioska stanęła w obliczu wielkiego wyzwania. Potężna burza zniszczyła flotę rybacką, a jedyną nadzieją na przetrwanie było znalezienie nowych źródeł połowów. Ares, przytłoczony lękiem przed niepowodzeniem, zamykał się w sobie, unikając ryzyka i szansy na zmianę. W końcu porzucił swoje marzenia o wielkości i zapaść finansową. Apollo jednak stanął przed wyzwaniem z determinacją i spokojem. Wiedział, że choć nie mógł kontrolować burzy, to mógł kontrolować swoje reakcje i działania. Dzięki swojej odwadze i umiejętności podejmowania ryzyka odnalazł nowe, obfite źródło ryb. Jego wysiłki przyniosły wioskowym rybakom nową nadzieję i dostatek. Ostatecznie Ares zrozumiał, że jego zmartwienia i lęki ograniczyły go w osiągnięciu wielkich rzeczy, podczas gdy Apollo dzięki stoickiej mądrości odniósł sukces i przyniósł dobro swojemu społeczności.
Ta opowieść z starożytnej Grecji ukazuje, jak ważne jest zarządzanie własnymi emocjami i zachowanie spokoju nawet w obliczu największych wyzwań. Rozdział pierwszy. Zaakceptuj to, czego nie możesz zmienić. Zapewnij sobie chwilę spokoju pośród szumów otaczającego cię świata. Przygarnij wiatr, który rozdmuchuje płomienie twych niepokojów i wsłuchaj się w echa fal, które opowiadają historię twojego życia. Dziś opowiadam ci o mądrości stoickiej, o potędze zaakceptowania tego, co nie możemy zmienić. Rozróżnij, mój drogi przyjacielu, to, co możesz kształtować, od tego, co wypływa poza twą moc. Jak stara wiara marynarza, który choć ujarzmi wiatr, nie ma kontroli nad jego kaprysami. Identyfikuj te obszary, gdzie masz władzę nad swym losiem, tak jak żeglarz na pokładzie statku, który kieruje nim z determinacją. Równocześnie ucz się odczytywać sygnały natury, które leżą poza twoją kontrolą, jak porywiste fale, które niegdyś uderzają o pokład, zmieniając kurs. Podczas burzy, gdy sztormy emocji szarpią twą duszę, zaufaj wewnętrznemu kompasowi i zakładaj najgorszy scenariusz. Zastanów się, czy obawy, które wzbierają w twej duszy, są jedynie zmyślone przez umysł, czy też mają swe korzenie w rzeczywistości. Często to przypadek zakładania najgorszego otwiera nasze oczy na fakt, że rzeczywistość nie zawsze przynosi ze sobą katastrofę, lecz nierzadko kryje w sobie drogę do nowego świtu. Ćwicz akceptację, jak cierpliwy ogrodnik, który rozpoznaje, że każda kropla deszczu to nie tylko przeszkoda, lecz również żyzny dar D L A rosnących kwiatów. Przyjmij to, co niezmiennie, z otwartymi ramionami i pozwól, by twoja dusza tańczyła w harmonii z rytmem życia. To niełatwa droga, ale regularne praktykowanie akceptacji może być kluczem do wolności od frustracji i zmartwień, które pojawiają się w naszym życiu jak niezapowiedziane fale na horyzoncie. Rozdział drugi. Kultywuj dystans emocjonalny i perspektywę. Dwie kluczowe umiejętności w drodze ku stoickiej mądrości. Teraz towarzyszymy Ci w odkrywaniu tych atrybutów, które nadają Twojej duszy siłę w obliczu trudności. Zacznij od obserwacji, świadomej, uważnej analizy swoich myśli i uczuć. Niech Twoja percepcja stanie się jak ostry sztylet przenikający przez gęstwę emocji. Zamiast być ofiarą własnych reakcji, stawaj się ich obserwatorem. Pamiętaj, że stoicy nie pozwalają, by emocje rządziły ich życiem. Bądź stanowczy w tym, by kontrolować swoje reakcje, nawet w obliczu największych burz. Przejmij kontrolę nad widokiem, który przed tobą się ukazuje. Podnieś swój wzrok wysoko, jakbyś chciał objąć cały świat spojrzeniem. Zastanów się nad znaczeniem teraźniejszości w kontekście przyszłości. Czy to, co teraz wydaje się tak przytłaczające, będzie miało znaczenie za kilka lat? Zdobywaj perspektywę jak wódz, który widzi całą mapę bitwy. Niech to spojrzenie otworzy przed tobą horyzont możliwości i nadziei. Pytaj siebie o racjonalne przemyślenia, jak filozof stoicki w poszukiwaniu prawdy.
Zanim zareagujesz emocjonalnie, zatrzymaj się i zadaj sobie pytanie. Czy twoje obawy są uzasadnione? Czy istnieje inna perspektywa, którą można wziąć pod uwagę? Bądź stanowczy w odmowie pozwolenia emocjom na manipulowanie twoimi działaniami. To jest klucz do osiągnięcia spokoju i mądrości stoickiej. Rozdział trzeci. Skup się na teraźniejszości. Pamiętaj, że życie to teraz, mówił Alan Watts, a te słowa ukazują nam drogę do stoickiego spokoju i mądrości. Skoncentrujmy się zatem na teraźniejszości, na tej chwili, która jest jedyną, jaką mamy pewność. Rozpocznij od praktyki uważności. Pozwól umysłowi, sercu i duszy odpocząć. Uważność to klucz, który otwiera drzwi do pełnego życia, do życia w obecnym momencie. Poprzez medytację, głębokie oddychanie lub po prostu skupienie się na tym, co się dzieje tu i teraz, możesz dotrzeć do rdzenia swojej istoty, do spokoju, który leży w głębi twojego wnętrza. Ważne jest również tworzenie planów działań, konkretnych, osiągalnych kroków, które podejmujesz teraz, aby kierować swoim życiem w pożądanym kierunku. Zamiast marnować energię na zastanawianie się nad niewłaściwymi scenariuszami, skoncentruj się na tym, co masz teraz w swojej mocy. Stwórz plan działania, który doprowadzi cię do celu. Działając w teraźniejszości, stajesz się architektem swojego losu, budując most do lepszej przyszłości. Niech te słowa staną się twoim przewodnikiem, gdy czujesz się zatopiony w fali życia. Skupienie się na teraźniejszości pozwala nam odkryć piękno i spokój ukryte w każdym chwilowym mgnieniu. Rozdział czwarty. Rozwijaj charakter i wartość. Zanurzmy się głębiej w serce stoickiej filozofii, w rozwijaniu charakteru i wartości, które stanowią fundament naszej egzystencji. Samodoskonalenie to kluczowy element naszej wędrówki. Zdefiniuj wartości, które są dla ciebie istotne. Uczciwość, współczucie, odwaga i dąż do ich ciągłego doskonalenia. Niech twoje życie będzie odzwierciedleniem tych wartości, a ty sam stąpaj po drodze, która prowadzi do ich ucieleśnienia. Pamiętaj, że nasz charakter kształtuje nasze życie, dlatego nie pozwól, byś pozostał obojętny wobec swojego rozwoju moralnego. Kontrola nad reakcjami to kolejna umiejętność, którą stoicyści podkreślają. Ćwicz zachowanie spokoju i zrównoważenia nawet w obliczu największych trudności. Niech twoje postępowanie będzie kierowane przez rozum, a nie emocje. Pamiętaj, że siła charakteru przejawia się w sposobie, w jaki reagujemy na sytuacje, które nas spotykają. Rozwijanie siły woli jest niezbędnym elementem naszej drogi ku mądrości. Wzmacniaj swoją wolę poprzez podejmowanie wyzwań i nieustannie dąż do osiągnięcia wyznaczonych celów.
Niech Twoja determinacja i wytrwałość staną się Twoimi sprzymierzeńcami w pokonywaniu wszelkich przeszkód. Pamiętaj, że to, co nie zabija, wzmacnia. Każde wyzwanie, z którym się zmierzasz, nadaje Twojej woli większą moc. Tak więc, przyjacielu, niech te słowa staną się Twoją mapą w drodze ku doskonałości moralnej i osobistej. Niech rozwijanie charakteru i wartości stanowi Twój codzienny cel, a siła woli będzie Twoim niezłomnym towarzyszem w tej podróży. Rozdział piąty. Akceptuj zmiany i nieuniknione trudności. Przyjmij postawę stoicką wobec życiowych zmian i nieuchronnych trudności, gdyż tylko w akceptacji leży klucz do spokoju i równowagi. Pamiętaj, że wszystko w życiu jest przemijające i podlega zmianom. Patrz na życie jak na nurt rzeki, który nieustannie płynie, niosąc ze sobą zarówno radości, jak i cierpienia. Akceptacja tej rzeczywistości może pomóc Ci w radzeniu sobie z nieuniknionymi zmianami i trudnościami, które napotykasz na swej drodze. Niech Twoja świadomość przemijania stanie się źródłem Twojej siły, a nie obiektem strachu czy niepokoju. Znajdź równowagę między kontrolą nad tym, co możesz zmienić, a akceptacją tego, co niezmiennie. Stoicyzm uczy nas, abyśmy dążyli do zmian tam, gdzie mamy wpływ, ale jednocześnie akceptowali to, co niezmiennie. To połączenie umiejętności kontrolowania i akceptowania może pomóc Ci w utrzymaniu spokoju i równowagi nawet w najtrudniejszych chwilach. Niech Twoje działania będą jak skomponowana melodia, gdzie kontrola i akceptacja współistnieją, tworząc harmonię w Twoim życiu. Niech te słowa staną się Twoim przewodnikiem w akceptowaniu zmian i nieuniknionych trudności. Zrozumienie przemijania i znalezienie równowagi między kontrolą a akceptacją są kluczowe dla osiągnięcia spokoju i zadowolenia w życiu. Droga ku stoickiej mądrości. Wędrówko, której podjęliśmy się razem, prowadzi nas ku stoickiej mądrości, do spokoju, siły i pełni życia. W tym starożytnym nurcie filozoficznym odnajdujemy przewodnictwo przez gąszcz codziennych wyzwań i przeciwności losu. Jednakże, mój drogi przyjacielu, istnieje jedna prawda, która może rzeczywiście zmienić nasze życie. Ta prawda tkwi w samym sercu stoickiej filozofii. Prawda ta mówi o mocy wyboru, o naszej zdolności do kontrolowania naszych myśli, reakcji i postaw. To właśnie ta świadomość daje nam wolność od zmartwień i lęków, wolność od uwięzienia w sieciach nieustannego niepokoju. Gdy odkryjesz, że możesz kierować swoim umysłem, że możesz wybierać spokój nad zamartwianiem się, twoje życie nabierze nowego sensu.
Zrozumienie, że możesz kontrolować swoje podejście do życia, nawet w obliczu największych burz, otwiera przed tobą drzwi do szczęścia i harmonii. Tak więc zanurz się głęboko w zasady stoickiej mądrości, praktykuj je codziennie, a odkryjesz, że życie staje się pełniejsze, spokojniejsze i bardziej znaczące. Zmień swoje myślenie, a zmienisz swoje życie. Zachęta do dzielenia się stoicką mądrością. Kiedy odkrywasz skarby stoickiej filozofii i smak wolności, która płynie z panowania nad własnym umysłem, nie pozostawaj sam ze swoją wiedzą. Podziel się nią z innymi, tak jak ja dzielę się nią z tobą teraz. Ta opowieść może być światłem w ciemności dla tych, którzy błądzą w labiryncie niepewności i lęków. Może być źródłem nadziei dla tych, którzy czują się uwięzieni w klatce swoich myśli. Twoje doświadczenie może być inspiracją dla innych, którzy pragną odnaleźć spokój i siłę w burzliwym oceanie życia. Pamiętaj, że stoicka mądrość nie jest zarezerwowana tylko dla nielicznych. Jest jak źródło, które nigdy nie wysycha. Im więcej dzielimy się nią, tym bardziej się rozprzestrzenia. Dlatego zachęcam cię, abyś nie trzymał jej dla siebie. Niech jej promienie rozświetlą świat wokół ciebie i oświecą serca innych. Podziel się tą opowieścią, tak jak ja podzieliłem się nią z tobą. Niech stoicka mądrość stanie się dziedzictwem, które przekazujemy z pokolenia na pokolenie, inspirując i transformując życia ludzi na całym świecie. Subskrybuj nasz kanał, zmieniaj swoje życie dzięki słowom, które dają siłę. Zapraszam cię do zapoznania się z innymi filmami, które mogą cię zainspirować.